Witajcie, witam Was w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że poprzednie moje filmy Wam się podobały. Natomiast dzisiaj chciałam Wam pokazać sierpniowe szaleństwo, czyli zdobycze, które udało mi się kupić w minionym miesiącu. Było to kilka zakupów, natomiast jeden przeważający, czyli sklep Action i od niego chyba zaczniemy. Udało mi się dotrzeć przy okazji wizyty w Łodzi do sklepu chyba na Przybyszewskiego, nie pamiętam dokładnie, i kupiłam kilka rzeczy, niektóre do testowania, a niektóre dlatego, że miałam pewne braki. Pierwszy z nich to kwiatki. Moja ocena, jak widzicie, już były używane. Moja ocena papierowe średnie. Natomiast myślę, że jako taki dodatek czy takie uzupełnienie spokojnie mogą być. Wystarczy je wyprostować czy pochlapać jakimś medium i spełnią swoją rolę. Ale nie jest to szaleństwo. Nie wiem, czy część Was poznaje, czy nie. To jest cały taki pakiet taśm washi. Mój wybór padł na takie zestawienie ze względu na to, że właśnie jestem w trakcie przygotowania albumu z kolekcji New Moon piątku 13 i akurat ten granat idealnie się wpasowuje, już przymierzałam, testowałam. Koszt to jest około 12 zł, więc uważam, że warto. Jeżeli używacie taśm washi w dużych ilościach lub do jakichś projektów, to jak najbardziej polecam. Kolejne fajne zakupy, z których jestem bardzo zadowolona, to są te farby. Farby metaliczne i one są w 6 kolorach. Fajne są dlatego, że można nimi zaakcentować różne elementy, złoty, srebrny, natomiast nie zostawiają takiej poświaty. Mam nadzieję, że widać te wszystkie kolory tutaj. Troszkę jest ciemno, ale mam nadzieję, że będą się Wam podobały. Natomiast totalnym strzałem w płot, a nie w dziesiątkę, były te farby. To są Vernix Pearl. Natomiast to według mnie to są akrylowe, perłowe farby, które totalnie dziwnie się używa. No są perłowe, ale chyba to wszystko. Tych nie polecam. Trochę gadżetów, czyli ćwieki, tekturki w wakacyjnych motywach. To są akurat liście metalowe, widziałam u dziewczyn i sobie chwaliły. A także wykrojniki. Fajne. Bardzo dobrze się ich używa, naprawdę są solidne, bez problemu wyjmuje się z nich elementy i nie ma takich momentów czy takich miejsc, gdzie są niedocięte. Naprawdę bardzo fajne. Kolejny zestaw, który chciałabym Wam polecić, to jest ten zestaw.
To są dwa pisaki z klejem. Jeden ma taką końcówkę, nie wiem, czy widać, dobrze. Drugi ma końcówkę ściętą. I są fajne, ponieważ bardzo dobrze używa się ją z foliami. Ja mam akurat folię miedzianą oraz złotą. Można napisać samemu sentencję, jakiś element pokryć klejem i sobie tą folią wybłyszczyć. Natomiast wiem, że dziewczyny mówiły, że folia jako folia sama się ściera, więc bardzo dobrze byłoby ją jeszcze może wyembosować czymś przezroczystym albo jakimś przezroczystym medium, na przykład jakieś kropelki w płynie przezroczyste, pokryć, żeby to było jeszcze bardziej trwałe, bo gdzieś są takie opinie, że niestety ta folia się ściera. Zobaczymy. Ja jeszcze tak bardzo jej nie używałam. Kolejna to są tagi, jak widzicie, już używane. Oraz maski. Maski są w kompletach. One mają wzorów 5 tutaj i tak ten akurat jest bardziej kwiatowy motyw, to są bardziej morskie motywy. Tu akurat są koniki morskie, muszelki, liny i jakieś takie inne wzory w stylu morskim. Używałam koników, używałam muszelek, bardzo ładnie się z nich korzysta, natomiast te maski są dosyć cienkie, więc jeżeli na przykład korzystacie z agateriowych czy z jakichś innych masek z innych firm, to generalnie nie ma przełożenia na te maski. One są cieniutkie, ale na przykład dla mnie to jest plusem, ponieważ mogę używać tuszu i wytuszować ten wzór takim tuszem do postarzania stron, więc są plusy i są minusy tej cienkości tych masek. No i trochę gadżetów jeszcze. To są gadżety, czyli takie stickery wypukłe. Akurat te są w odcieniach mięty, więc ale są wypukłe, bardzo pasują do fajnych papierów mintajowych. Ja też trochę z myślą o tych papierach kupowałam, ale sam fakt różnych elementów typu strzałki, serca, numerki bądź jakieś inne gadżety takie właśnie z tymi chorągiewkami powoduje, że naprawdę widzę, że będę używać i w dziecięcych projektach, więc koszt bardzo mało, bo 2 zł, natomiast dużo fajnych gadżetów i polecam. No i oczywiście pieczątki. Stemple. Widziałam u dziewczyn stemple, które miały w pakiecie takie chyba 2 bądź 3 tusze. Natomiast w komentarzach też widziałam, że one są dosyć słabe, same te tusze, nie mówię o pieczątkach, więc ja zdecydowałam, że wybiorę sobie do sprawdzenia akurat takie z herbatką. Chciałabym je pokolorować, zobaczę, jak to będzie wyglądało, jak mi się to uda. Natomiast same stemple są fajne, bo używałam już napisu, są w porządku, bardzo dobrze odbijają, więc nie mam uwag co do akurat tego produktu.
No i fajna część, którą każdy pewnie lubi, to są papiery. Ja nabyłam ich sporo, ponieważ chyba trafiłam na jakiś taki okres, kiedy tego naprawdę na półce było dużo. Nie znalazłam tych dużych papierów takich, jakich chciałam, bo bardzo zależało mi na motywach, które będą tłem. Nie było. Może przy innej okazji uda mi się trafić. Natomiast kupiłam bardzo fajną rzecz. To są takie torebeczki, tak szybko tylko przewinę. To są torebeczki, one mają tu wytłoczenia, perforacje i tak dalej. Natomiast na ostatniej stronie też jest fajny gadżet, liczby, cyfry i to jest do wypchnięcia. Więc tutaj spokojnie można sobie używać. A ja myślałam o takich małych kopertach na pieniądze, bądź na jakichś kopertach, na jakiś gadżecik, który można jeszcze dokleić do kartki. Tu mam planer. Bardzo fajne motywy, alfabety, cyfry, jakieś sentencje w kolorach granatu fioletowego oraz srebra do używania w kolekcji dziecięcych. Kolejne błyskotki, nie wiem, chyba jakiś miałam fazę na błyskotki w tym czasie. To jest metaliczny papier. Ja kupiłam go tylko i wyłącznie z myślą o napisach. Widziałam u Kamili Pisarskiej, że właśnie bardzo często korzysta z różnych opakowań czy czegoś, co jest właśnie takie wybłyszczane, żeby wycinać napisy. Ja chciałam zobaczyć, jak mi się sprawdzi w ogóle ten bloczek. A plusem jest to, że jest to 6 różnych odcieni kolorów. Niektóre są bardziej metalizowane, niektóre są bardziej perłowe, więc chciałam zobaczyć, jak się sprawdzi, jak te albumy będą wyglądały, bo nie mam akurat takich opakowań srebrnych, które mogłabym zrecyklingować. Kolejne dwa papiery, one są dosyć, nie są cieniutkie bardzo, bo to jest około chyba 170-180 gram. Natomiast plusem jest to, że ten w stylu wakacyjnym jest wybłyszczany takim brokatem i to jest naprawdę sporo tego brokatu. Na niektórych stronach chyba aż za dużo, ale jako tło strony może spokojnie być. A tutaj jest fajny wzór taki nowoczesny i tu są wyzłocone. Ten bardzo mi się fajnie wpisze w jakąś kartkę ślubną, więc naprawdę bardzo fajne. To jest pozłacane, a to chyba mam w gratisie, bo jest tylko jedna taka strona, więc coś mi się musiało pomylić. Kartki. Kupiłam je ze względu na te naklejki, które są, a to są wydzieranki, ścieranki takie, które tu piszemy sentencję, przyklejamy taki kształt i jak ktoś dostaje, to może sobie to zetrzeć, natomiast ja chciałam to użyć w albumach, więc pewnie większość skarperek tego nie kupi. <laughs> No i dwa bloki.
Takie bloki nietypowe. Pewnie część z Was już widziała niektóre może te papiery. Natomiast pokażę pierwszy, wakacyjny. Dosyć szybko przewinę. Ideą tego bloku jest to, że tu jest kalka, tu są wypychanki, następnie jakieś wakacyjne papiery. Akurat te jak dla mnie może nie do końca, natomiast no wiadomo, taki klimat tego papieru. Tutaj są naklejki, one są lekko wybłyszczone. Znowu jest kalka z sentencjami i znowu wypychanki, czyli taka koncepcja. Tego samego papieru nie jest zbyt wiele, tam jest około 6-8 stron. Natomiast ten mnie urzekł, bo jest po prostu przepiękny, fantastyczny, loftowy. I tutaj też kalka, wypychanki, dechy, <laughs> jakiś korek, stare deski, w ogóle są przepiękne. Trochę takich papierów właśnie też w tym stylu dechy, dechy, bielone dechy. Jakieś płytki. No i znowu naklejki oraz kalka i wypychanki. Przepiękna w ogóle kolekcja. Kupiłam również papier do akwareli, a kupiłam go ze względu na to, że brakowało mi papieru, z którego mogłabym wycinać elementy z wykrojników. Tak, ten jest świetny. On ma jeszcze dodatkowo taką bardzo fajną fakturę. Taką trochę przypominającą papier, więc bardzo ładnie te elementy wyglądają. Nie ma tu co pokazywać, bo jest biały. <laughs> No i cudeńko. Papier, który jest w takim marokańskim, greckim, cypryjskim stylu. Bardzo chciałam coś w tym stylu mieć. Gdzieś widziałam taki podobny papier, ale nie udało mi się go kupić. Dlatego gdy zobaczyłam w Actionie ten papier, no to był mój jedyny wybór. Tak jak wspomniałam, nie było takich, które mogłyby być tłem. Widziałam u dziewczyn, że kupowały, natomiast no, akurat tam nie było. Nie wiem, czy dlatego, że został wykupiony, czy dlatego, że jeszcze go nie było. Wzory piękne. Można miksować, można robić mozaiki, więc pewnie wkrótce pojawi się w którymś projekcie. Ok, teraz chciałam Wam pokazać coś, czego nie spodziewałam się w zwykłym sklepie. Aha, to jest Auchan. Przepraszam za te kołysania. Pojechałam ze względu na Magica, który był w super cenie, więc kupiłam go 10 sztuk, natomiast wzięłam do wypróbowania jeszcze klej Bambino introligatorski. Mogę powiedzieć tylko to, że trzeba go bardzo umiejętnie używać, ponieważ on dość fajnie rozmiękcza papier i powoduje fale, więc jeżeli macie taki klej, chcielibyście go kupić, to rozsmarowujcie go na całej powierzchni, niedużo, nie tak, żeby po prostu on zalewał tą kartkę, bo dosyć też ten czubek jest taki, że on dosyć mocno zalewa kartkę, więc powiem szczerze, Nie wiem, czy mogę Wam polecić. Ja go używam na dużych powierzchniach, natomiast w skali od 1 do 10 to mogę podać jedynie 4. Udało mi się wypatrzyć również wstążki, cekiny i taki gadżet ramki na sznurku. Ja te ramki wzięłam dlatego, że to był papier kraftowy, a dodatkowo świetnie pasuje mi do albumu, takiego małego, który będę przygotowywała, więc koszt też kilka złotych, natomiast nie spodziewałam się takich fajnych rewelacji. To są, akurat tu skleiło mi się, przepraszam, to są stemple. Te są bardziej urodzinowe, a te są bardziej planerowe. Używałam i są w porządku, naprawdę. Tu akurat widzicie september i chorągiewka jest użyta, ale mają też cyfry, mają fajne daty, kalendarz, dni miesiąca i miesiące i jakieś takie jeszcze gadżety typu serce. Myślę, że też gdzieś pojawią się jeszcze już niebawem. No i trochę takich bieżączek, pojedynczych rzeczy. To na końcu. To będzie niespodzianka. Kupiłam w kilku sklepach przy okazji zakupów jakiś bermat, czy przy okazji zakupów tych kraftowych papierów. Trochę pojedynczych rzeczy. Mam bardzo dużo papierów, które chciałabym zużyć, natomiast zawsze jest takie poczucie, że brakuje tych elementów, więc ja postanowiłam, że kupię tylko i wyłącznie te strony, które mają elementy do wycięcia. I tym sposobem mam jeden arkusz mintajowy. To jest akurat najnowsza kolekcja Home for Christmas. Mnie urzekły te niebieskości, czy te miętowe elementy i ludziki, dziadki do orzechów chyba, o ile dobrze pamiętam, dobrze kojarzę. Bo w tym kolorze w tym roku zamierzam przygotować kartki bądź jakie upominki świąteczne. Misiaczki i dzieciaczki, czyli coś, co jest niezbędne do dziecięcego albumu. A to jest firma Craft and You. Ja powiem szczerze, nie kojarzę za bardzo tej firmy. Widziałam chyba jeden taki misiaczek element, który gdzieś na kartce był, ale bardzo się cieszę, że udało mi się ją wypatrzyć, bo jest bardzo ładna. No oczywiście rzeczy ślubne, czyli tutaj akurat piątek 13, tutaj Craft O'Clock, dlatego że niebieski, dlatego że zielony. Chcę robić kartki również w innych kolorach niż różowy, choć mintajowe papiery bardzo kocham. No i trochę kartek A4 kraftowego, no i bermaty na potrzeby albumu. Tak wygląda Moje szaleństwo zakupowe. Mam nadzieję, że podobają Wam się te produkty, a jeżeli chcielibyście podpytać, jak się sprawują, jak je używać, to bardzo chętnie odpowiem. Zapraszam do komentowania, ponieważ też powiem szczerze, niektórych byłam ciekawa, niektóre udało mi się przetestować, a niektóre jeszcze czekają na swoją kolej. Mam nadzieję, że dzisiejszy film będzie dla Was pomocny, a jeżeli potrzebujecie więcej informacji, chcecie zobaczyć inne moje prace, to zapraszam na Instagrama, na mojego bloga, gdzie będzie nie filmowo, ale bardziej zdjęciowo. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!